No sami powiedzcie, czy to nie jest piękny widok? Czołem kochani! Witam Was w kolejnym odcinku, w kolejnym filmie na kanale Druid's Eye. Kłaniam się nisko. Piękna pogoda dzisiaj za oknem, więc jest kolejna okazja do tego, aby znowu wybrać się gdzieś na wycieczkę. Dzisiaj wraz z moimi dziećmi zabiorę Was w naprawdę przepiękne miejsce. A gdzie się wybierzemy? Przekonacie się już za chwilę. Pakujemy się do auta i lecimy. Szybkie pytanie do Was. Czy lubicie kwiaty? A konkretnie rododendrony? Jeżeli tak, to obejrzyjcie koniecznie dzisiejszy film, bo zabiorę Was do irlandzkiej stolicy rododendronów. The Vee jest miejscem, gdzie dzisiaj się wybieramy. Spójrzcie, moi drodzy. Spójrzcie na te krzewy. A to dopiero początek. To, co widzicie przy drodze, moi kochani, to jest jedynie nieznaczna część tego, co chcę wam dzisiaj pokazać. W Irlandii lato zaczyna się szybciej niż w Polsce. Według celtyckiego kalendarza to już jest 1 maja. Natomiast ogólnie jeżeli chodzi o temperatury, no to faktycznie lato przychodzi szybciej. Tak samo zresztą jak wiosna, troszeczkę te pory roku są tak jakby poprzestawiane w stosunku do tego, jak są w Polsce. Zresztą teraz klimat w ogóle się przestawia, to wszędzie już jest inaczej. W każdym bądź razie, moi drodzy, w Irlandii mamy już lato tak naprawdę i rododendrony zaczęły swój koncert, który chciałbym wam właśnie dzisiaj pokazać.
Powolutku zbliżamy się do celu naszej podróży. Spójrzcie tam. Nie wiem, czy to widać, ale wszędzie jest pełno krzewów z kwitnącymi rododendronami. A zaraz zobaczycie, jak to wygląda w stolicy tych kwiatów. Tak jak mówiłem, irlandzka stolica rododendronów. Spójrzcie, kochani, na widok, który jest za moimi plecami. Widzicie? Całe zbocze tej góry porastają rododendrony, które właśnie zaczynają kwitnąć. Przecudowny widok. Za chwilę zjedziemy tam niżej, podejdziemy do tego jeziorka. Pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. Jak widzicie, parking. Z parkingu prowadzi droga, którą można zejść sobie na dół nad samo jeziorko. A my przed chwilą byliśmy o tam, w oddali, widzicie, na wzniesieniu taki parking, tam stoją samochody też. Stamtąd przed chwilą nagrywałem dla Was, a teraz postanowiliśmy zejść na dół, przejść się tą alejką rododendronów nad samo jeziorko. Piękny widok, wszędzie pełno rododendronów. Całe zbocze tej góry jest porośnięte rododendronami, zresztą na dole też rosną. Widzicie, jak różowo? A my sobie idziemy tą dróżką nad jezioro i podziwiamy widoki. Tutaj jest jeszcze taki szlak, można wejść na tą górę naprzeciwko. Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy tam się nie wybierałem, nigdy tam nie wchodziłem. Może kiedyś, dzisiaj raczej nie, bo mamy ograniczony czas troszkę na tą dzisiejszą wycieczkę, ale może kiedyś się tam wybierzemy. Stamtąd to musi być fajny widok.
No sami powiedzcie, czy to nie jest piękny widok?
Papa.
No i jesteśmy już nad jeziorkiem.
Papa.
Pieski się kąpią.
What that?
Tak, tu jest kałuża rybka, ale przejdziemy obok. Zobacz, jakie pieski pluskają w jeziorku.
Tak, popatrzcie.
Idąc tą dróżką, tutaj brzegiem jeziora, można wejść na tą górę tak naprawdę, bo ta dróżka zaraz tutaj skręca w lewo i tam dalej jest szlak nawet chyba poprowadzony. My oczywiście całego tego szlaku dzisiaj nie będziemy przechodzić, ale wejdziemy troszeczkę wyżej, żebyście zobaczyli jeszcze, jaki fajny widok jest z drugiej strony.
O, jest drugi mat. Tata!
Co?
Papa.
Spokojnie. Nic się nie stało mi się, to tylko błoto.
Tak.
Obeszliśmy tutaj drogą jezioro i jeszcze kawałeczek wyżej chcemy podejść. Tutaj dróżka prowadzi do góry. Tam wyżej jest taki fajny punkt widokowy. Zobaczcie, cały czas idziemy pomiędzy tymi krzewami. Dasz radę, super.
<laughs> Co tam, mały odpoczynek?
Tak jeszcze raz sobie.
Zobacz, już jesteśmy prawie u góry. Już nam zostało dosłownie 15 metrów. Damy radę, chodź. I już jesteśmy, widzisz?
Nie, jeszcze jesteśmy.
No jeszcze kawałek. Brawo! Super, udało się.
Że cztery, tak, że cztery. Co, Sylwii matcy ma. No, mi się wydaje, że nie jest, jak widzę teraz inne zdjęcia.
I rzut oka na jezioro z góry. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda.
Z tego miejsca można dalej drogą iść tam w góry. No my już dzisiaj nie będziemy się tam podążać. <clears throat> Będziemy się zbierać z powrotem na dół. Tak jak mówiłem, czas mamy troszeczkę ograniczony, ale i tak, i tak myślę, że zobaczyliśmy i pokazaliśmy Wam naprawdę dużo. Chłopaki już gotowi do zejścia, a więc ruszamy z powrotem.
Tak jak Wam mówiłem, są tutaj szlaki poprowadzone. I to nawet nie jeden, są dwa. Tak więc można tutaj fajnie pospacerować po górach. Jeden prowadzi w tą stronę, drugi prowadzi w tamtą stronę. Jest gdzie pospacerować i jest na co popatrzeć. My już zmierzamy powolutku do samochodu. Oczywiście, moi kochani, lokalizację tego miejsca będziecie mieli podaną na dole w opisie tego filmu. Tak więc jeżeli będzie kiedyś tak piękny dzień jak dzisiaj i będziecie mieli troszkę czasu, to polecam naprawdę tu przyjechać. Można sobie zrobić piknik nad jeziorem. Można popodziwiać piękne widoki, piękne kwitnące rododendrony. Jest naprawdę przecudnie. Dzisiaj nam pogoda naprawdę dopisała. Nic tylko spacerować, nic tylko zwiedzać, nic tylko podziwiać i oglądać. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie to, co trzeba. Łapka w górę, jakiś ślad po sobie, komentarz. No i oczywiście bardzo zachęcam wszystkich tych, którzy jeszcze nie są subskrybentami mojego kanału, do tego, abyście kliknęli ten przycisk subskrybuj. Dla Was to naprawdę niewiele, a dla mnie bardzo dużo znaczy. Dzięki śliczne, że zostaliście do końca tego filmu, że obejrzeliście go w całości. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i jak zawsze życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Druid's Eye.